A pogram sobie w szachy. Co innego mam robić?
Kupiłem ci szachy.
O, a czemu są wszystkie białe?
Takie kazałeś mi kupić.
No to chyba sobie nie pogramy. Trzeba je pofarbować.
No.
No to do roboty. Przygotuję garnek. Wleję wodę.
Nie zapomnij o farbie.
Ok. Mm. Czarna. Żeby było ładnie do kompletu.
Przyniosę ci wszystkie pionki. A, pół na pół ma być.
Tak.
Pół na pół. Okej. Oddzielę. Bo ja jestem mistrzem z matematyki.
Na pewno jest równo?
Na pewno.
Dobra, wygotujemy, pomieszam.
No. No. No i mamy czarne pionki.
No i możemy grać.
No.
Ta chyba nic nam nie popsuje tej gry, nie?
No, nic.
Dobra, zaczynaj.
No. Ale ty masz czarne i ja mam czarne.
No to ja ci daję białe.
Ty ma...
Ty mi czarne.
Okej. Ja jestem biały, więc mam białe. Ty jesteś czarny, więc masz czarne.
Ty zaczynasz twój ruch.
Okej.
Ej, ty zapłaciłeś za prąd?
Chyba pytanie do ciebie. To ty chyba powinieneś zapłacić za prąd, bo to twoje...
Nie, no jest, jest prąd w kuchni.
Ale powin... W kuchni jest.
No to żarówka się wypaliła. I co teraz?
Nie wiem.
Trzeba coś z tym zrobić.
No.
Ła, gorące! Parzy.
Proszę, masz wodę zimną. Uff. Teraz od razu lepiej.
No tak.
A wykręcić się.
No dawaj.
A.
Ej! Nie, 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 nie.
Nie. Uff.
Ale nabroiłeś.
Pomóż mi! Pomóż! Tutaj za tobą!
O, ja szybko podmienię szachy, żeby nie widział.
Pomóż mi ściągnąć wiatr z głowy. Och, dałem sobie sam radę.
Nic nie zrobiłem.
Widziałem rękawiczki, więc powinno się wykręcić.
No. O.
No, idzie naprawdę fajnie. Ej, nie w tą stronę! Sąsiad!
E.
Pomocy, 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 pomocy!
Pamiętasz, jak się bujałeś na miotle?
Tak.
W pierwszym odcinku?
To teraz na lampie.
No.
Nic nam nie wychodzi.
Nic.
To mieszkanie jest jakieś pechowe.
Popsułeś mi pralkę.
No, żelaz, ty mi żelazko. Malowaliśmy to tysiąc razy.
Też popsułeś mi salon.
No. Ej, nie w żarówkę. Oj.
O.
Kto usiadł na świeczkę?
E, chyba...
Kto ma...
Au! Coś mi parzy w tyłek.
Kto ma klopsa ze świecy?
Chyba... Nie mów, nie mów, że ja.
O, są... Tak.
A damy jeszcze sobie radę, tak?
Tak. Może weźmiemy żarówkę z kuchni.
Okej.
To był naprawdę dobry pomysł. Dobra, wkręcamy. I będzie bardzo dobrze.
No.
No co jest?
Za dużo chyba jest.
Ale to jest od tej lampy, na pewno.
Na pewno nie od tej.
To musiałem się pokręcić.
No. Chodź weźmiemy tą z kuchni.
No. Dobra, tutaj uszykuję wszystko.
No.
No i wyciągaj.
No. O.
Tylko proszę cię, nie zbij. Ej!
U.
Nie zbiło się? Zbi...
Niestety się zbiło.
O nie, dlaczego?
My musimy użyć...
Będę bez światła. Mogę dzisiaj przyjść do ciebie spać? Boję się spać sam w takiej ciemności.
Okej. I tak niedługo się wyprowadzamy.
No chyba tak. No tak za tydzień, dwa. Albo za miesiąc. Na razie nie planuję przeprowadzki. Tylko wymienię żarówkę.
Albo nawet jutro.
Raczej nie mamy potrzeby się przeprowadzać. Jak jest wszystko ok. Wystarczy żarówkę wymienić.
No.
Dobra.
Okej.
Wkręcaj żarówkę. Znaczy, albo to ja wkręcę lepiej.
Okej.
Bo to mój mechanizm.
Twoje mieszkanie?
No. Mm, dobra.
Okej.
Teraz chwila prawdy, czy to działać będzie w ogóle, nie?
No.
Dobra, to zrobiłem na druty.
Okej.
Dobra, odpalać. Może na trzy, co?
Okej.
To dam ci pionę.
Okej.
I raz, dwa, trzy. Jest, działa.
Jest. Działa.
O nie! Moje mieszkanie. Muszę się przeprowadzić. Już dzisiaj. Albo jutro. Dlaczego?
Hmm.
Mus- musimy grać na dworzu.
Ale przynajmniej możemy sobie pograć na dworzu.
No, mogę dzisiaj u ciebie spać, czy spać na dworze?
O. Ale mi też dom zniszczyło.
Tobie też?
Sufit mi zniszczyło.
Czyli przeprowadzamy się.
No.